Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj miasteczko Borgomanero. Jeżeli Państwo myślicie, że w tym małym miasteczku, niewiele ponad 20-tysięcznym, nie znajdziecie polskich śladów, to się mylicie. W tym właśnie budynku nocował Giuseppe Garibaldi, a Giuseppe Garibaldi walczył o naszą i waszą wolność, czyli on zapoczątkował powstanie legionów w czasie powstania styczniowego i z ziemi włoskiej do Polski szli ochotnicy na powstanie styczniowe, walczyć w powstaniu styczniowym. Zatrzymaliśmy się dokładnie w tym domu, w którym zatrzymał się Giuseppe Garibaldi. Mieszkanko okazało się niezwykle przytulne, bardzo ciekawie urządzone, chociaż niezwykle skromnym sumptem, jakby to powiedzieć, własnymi siłami. To, co właściciel mógł, nie wiem, ściągnąć z garażu czy ze strychu, wszystko było bardzo gustownie i bardzo ładnie zaprezentowane w takim stylu faktycznie włoskiego <laughs> designu. Każdy pokój był urządzony w innym stylu. Ten akurat jest urządzony jak stara pracownia krawiecka. Bardzo ciekawie, w życiu nie widziałam tylu rodzajów wieszaków na ubrania. Co więcej, myślę, że każdy wieszak jest skonstruowany specjalnie do innej odzieży. Ale nie o to chodzi. Pokoik, znaczy pokoik, mieszkanie trzypokojowe, aneks kuchenny, przestronna łazienka. Wszystko czyściutkie i schludne, chociaż jak Państwo widzicie skromnie, ale bardzo gustownie i bardzo klimatycznie urządzone. Bardzo zaskoczyła nas w salonie z aneksem kuchennym lampa zrobiona z uschniętego konaru drzewa, owinięte wokół niego kabelki i pomalowane tylko ozdobne słoiczki. Naprawdę bardzo pomysłowa, ktoś bardzo pomysłowo urządził to skromne, ale bardzo fajne mieszkanko. Pamiętajmy Państwo, tak, to w miasteczku Borgomanero, w budynku przy głównej ulicy. Ulica nazywa się Via Navarra, a budynek Corso Giuseppe Garibaldi. Dodam jeszcze, że w bitwie pod Nowarą z 1849 roku brał udział również nasz polski generał Wojciech Chrzanowski, który również musiał uciekać na emigrację po przegranych kolejnych powstaniach.
No więc jak widzicie Państwo, małe miasteczko, 62 km od Mediolanu, a tyle wspólnego z Polską. Ale to jeszcze nie wszystko, co wiąże się z naszą polskością. Miasteczko jest bardzo dobrą bazą wypadową, jeżeli chcemy zwiedzić Mediolan, Bergamo, jezioro Como, jezioromaggiore i inne miasteczka i inne jeziora wokół tego terenu. W miasteczku urodził się również kolarz Pasquale Fornara, dwie siatkarki, które są bardzo znane we Włoszech. W miasteczku jest kilka klubów sportowych, jest redakcja magazynu Atelier, a we wrześniu odbywają się święta z okazji święta wina i w czasie tych świąt są organizowane imprezy sportowe, folklorystyczne i kulturalne. Miasteczko Borgomanero posiada również własną historyczną potrawę, nazywa się tapulon. Jest to zwykłe, bardzo, bardzo drobno posiekane mięso z osła plus czosnek, cebula, zioła, liść laurowy, olej i dużo, dużo wina. Miasteczko Borgomanero ma długą historię. Jak mówi legenda, zatrzymało się tam 13 osób, które wędrowały z któregoś sanktuarium. Tak im się spodobała rzeka Agogna, że zbudowali pierwsze osady. Najsłynniejszą i najstarszą budowlą w miasteczku jest kościół świętego Leonarda, wybudowany w 1125 roku do 1150 roku. W 1198 roku wieś otrzymała status wolnej wsi. Nowa osada została zbudowana na prawie rzymskim civitas, czyli jedna główna droga i odchodzące boczne w kształcie krzyża. W 1449 roku wieś brała udział w starciach Ludwika Sabaudzkiego z Franciszkiem Sforcą. I tak, proszę Państwa, Franciszek Sforza był dziadkiem naszej królowej Bony, więc jak Państwo widzicie, małe miasteczko Borgomanero, a gdzie, za przeproszeniem, splunąć, tam historia Polski na każdym rogu ulicy. Nigdy byście się tego nie spodziewali, a jednak można by powiedzieć, że czuliśmy się prawie jak u siebie. Małe miasteczko, ale dużo sklepów i to z bardzo elegancką odzieżą. Nie mówię o tej odzieży high fashion, ale odzież Bardzo zbliżona do tych światowej mody, oczywiście szyta przez innych krawców, przez inne firmy. Co mnie bardzo zdziwiło, na głównej ulicy naprzeciwko naszego domu Casa Giuseppe Garibaldi była perfumeria, bardzo duża perfumeria z niezwykle drogimi perfumami. U nas te perfumy kosztują ponad 1000 zł, a w takim małym miasteczku, no, to było dla mnie dużym zaskoczeniem. Dużym zaskoczeniem dla mnie było również to, że w takim małym, ponad 20-tysięcznym miasteczku jest ponad 5 kościołów. Ale do tego jeszcze wrócę. W XVIII wieku miasteczko Borgomanero, tak jak i cała Europa, została nawiedzona przez zarazę. To miasteczko ocalało, ponieważ, jak mówią fakty historyczne, 4 zarażone osoby zostały wyrzucone za mury miasta i przez to miasteczko ocalało jako jedno z niewielu, które oparło się zarazie. W XIX wieku miasto straciło całkowicie mury obronne i przekształciło się w ośrodek handlowo-ekonomiczny. I to widać w tym małym miasteczku chociażby za sprawą tych pięknych, eleganckich sklepów i podkreślam, z odzieżą stricte w tegorocznych klimatach, co naprawdę było dla mnie zaskoczeniem, ponieważ można by sądzić, że w takich małomiasteczkowych klimatach nie znajdziemy tej high fashion, powiedzmy, że w cenach odpowiednich do zarobków w takich małych miasteczkach. A jednak naprawdę jest to dla mnie duże, duże zaskoczenie. Mnóstwo instytucji, nawet i instytucja, jeżeli chodzi o turystykę. Głównym kościołem przy głównej ulicy Via Novara jest kościół parafialny San Bartolomeo. Oczywiście to miasteczko niewielkie, starą część można przejść w kilkadziesiąt minut, robiąc po prostu pętlę. Jeżeli chodzi o dane techniczne, na głównej ulicy, tak jak i na wszystkich ulicach starego centrum Borgomanero, parking jest płatny. Parking jest płatny od 8 rano do godziny 19 i tu o tym pamiętajmy, bo jest skrupulatnie to przestrzegane. W nocy parking jest bezpłatny, ale jeżeli przyjedziemy, przypuśćmy, własnym samochodem lub samochodem wypożyczonym na lotnisku, przypuśćmy, to można bez problemu zaparkować, wyjeżdżając ze starego centrum. To jest około gdzieś 100-200 metrów i przy rzece Agogna są parkingi darmowe i tam możemy zostawić samochód.
Małe miasteczko, ale posiada bardzo dobre drogi. Co więcej, posiada nawet w tym roku wybudowany wiadukt. Tak, proszę Państwa, tylko i wyłącznie 20 tysięcy mieszkańców, ale bardzo prężnie i bardzo sprawnie jest zagospodarowane to miasteczko. Tak jak powiedziałam, my przyjechaliśmy z lotniska bezpośrednio wypożyczanym autem z takiej małej wypożyczalni Via Auto. Dodam tylko, że faktycznie tam się pracuje po włosku, czyli tak jakby zawsze mieli włoski strajk, czyli im się nie spieszy. Ale przynajmniej tyle, że się zrehabilitowali po oddaniu samochodu i załatwili sprawę w jedną minutę. Naprawdę, uwierzcie Państwo, w jedną minutę. Ale dobrze, to taki mały żart. Jeżeli wypożyczycie samochód, to nie obawiajcie się, że dostaniecie, tak jak my, małego Fiata. Czteroosobowy samochód przejechał prawie że całe jezioro Como na tych niezwykle krętych, wąskich i bardzo stromych drogach. Świetnie się trzyma drogi, to takie dane techniczne, jeżeli chodzi o mały samochód. Fantastycznie się trzyma, więc jeżeli dostaniecie Państwo małego Fiata, to się nie przejmujcie, da radę, naprawdę da radę, świetnie się sprawdza. Autostrady są płatne, więc jeżeli Państwo wypożyczycie samochód przy lotnisku, to musicie liczyć się z tym, że będziecie płacić za każdy odcinek autostrady. My, jadąc z lotniska Malpensa do miasteczka Borgomanero, zatrzymaliśmy się w supermarkecie Familia. Dlaczego to wspominam? Ponieważ pomimo wszystko ten supermarket Familia okazał się najtańszym i najlepiej zaopatrzonym supermarketem, jaki odwiedziliśmy w czasie tej kilkudniowej wycieczki. I dlatego wspominam, ponieważ jak Państwo widzieliście, kupiliśmy szynkę parmeńską, kupiliśmy taką szeroką mortadelę włoską, przeróżne smaki oliwek w przeróżnych zalewach, kilka rodzajów wina włoskiego, a także i mnóstwo innych włoskich przysmaków. I właśnie w tym supermarkecie Familia było najtańsze i najlepsze zaopatrzenie, przy czym jeszcze w dodatku świeże. Więc jeżeli Państwo zobaczycie na swojej drodze sklep Familia, to zatrzymajcie się, bo po prostu warto. Jest dużo włoskich produktów, a przecież po to jedziemy do Włoch, aby Zjeść jak najwięcej włoskich produktów. Najstarszy pozostały budynek, jak już mówiłam, to kościół świętego Leonarda z 1125 roku. Jeżeli Państwo przyjedziecie w tygodniu, tak jak my, to niestety nie uda się go Wam zwiedzić, ponieważ zwiedzanie jest tylko w sobotę między 16 a 18. Co jest w tym malutkim kościółku? Są freski przedstawiające Madonnę z Dzieciątkiem, Trójcę Świętą, Madonnę della Latte, Madonnę ze świętymi Piotrem i Pawłem oraz Ale tak jak mówię, nie udało nam się zobaczyć, nawet nie udało nam się zajrzeć do środka. Co jeszcze jest interesującego w tym miasteczku? Ano to, że jeżeli przyjedziecie w czasie weekendu, to w piątek trzeba będzie usunąć samochód z ulicy, ponieważ od samiutkiego rana w piątek organizowany jest targ. Na głównej ulicy miasta jest organizowany targ. Barwny, kolorowy, można kupić wszystko. Zachęcam również do tego, aby zrobić spacer, taki długi spacer po miasteczku. My spacerowaliśmy przez dwa wieczory i coraz to większe koła zataczaliśmy. Jest mnóstwo fantastycznych restauracyjek. Są cukiernie, piekarnie działające od samego rana, a nawet i dla zwierząt. Jeżeli ktoś przyjedzie z pieskiem, bez problemu nawet może iść do stacji samoobsługowej i umyć, uczesać i wypielęgnować swojego czworonoga. Borgomanero było przez chwilę okupowane przez Austrię i wydaje mi się, że przejęli od Austriaków niezwykłą czystość. Naprawdę, uwierzcie Państwo, jest czysto na ulicach. Nie zdziwmy się, jeżeli pod głównym kościołem, na głównym placu, przy którym jest pomnik Madonny, zobaczycie o godzinie wpół do dziesiątej w nocy i z małymi dziećmi. Tak, proszę Państwa, wtedy wreszcie zachodzi słońce, jest chłodniej, jest przyjemnie. Widzieliście też Państwo klepsydrę Silvio Berlusconi. Tak, bo jak już mówiłam w poprzednim filmiku, Silvio Berlusconi urodził się w okolicach Mediolanu. W rejonach Borgomanero jest kilka tras turystycznych, rowerowych, a także i pieszych. Jeżeli Państwo przyjedziecie własnym samochodem albo kamperem, to bez problemu możecie pozwiedzać okolice rowerowo lub pieszo. Ja dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zachęciłam Państwa do odwiedzenia malutkiego, bardzo klimatycznego, bardzo eleganckiego, bardzo schludnego i bardzo czystego Borgomanero.